Siemaneczko, z pierwszego odcinka zagramy w pizzeria, w którą da Dawid, a ja go kameruję. Przywitaj się, Dawid.
Cześć.
Okej, i kamerujemy Dawida, który będzie grał w pizzerię.
Ale ciemno.
No, nagle jasno.
A ciasto.
Okej, jest w pizzerii.
Ej, co tu chcecie?
Nie wiem, nie znam angielskiego. O, jego pierwszy klient, no. Dawid, słuchaj ich, bo musisz się nauczyć, jak się robi w pizzerii.
Co mam?
To, no. To. To. Okej, i wrócę na początek. Dołu. O tak. Już źle. Ty to chłop <laughs> nigdy nie skończy pierwszego zamówienia.
To ty to już.
Pokaż mi to. Uciąć ci tą pizzę. Patrz. O.
Tu zrobiłeś błąd, chłopie. Bo tu masz krzywo. O! Teraz się przecięło. Ja mu tą pizzę kroimy. No. No. Okej, pizza ukrojona.
Nie.
Udało się, okej.
To komentujcie na te.
Jeszcze nie. Zobaczymy, czy tu są minigry, okej. I... trzysta sześćdziesiąt sześć. Nawet zadowolony. Zadowolony.
Tatuję.
Kontynuuj, kliknij.
To.
No. I gadaj, że kolejny dzień. No, kliknij to. Kurczę, kolejny dzień, no to musimy to wyłączyć, Dawid. No to komentujcie i subskrybujcie do następnego odcinka.
Do odcinka.
Cześć!
Cześć!